Witam Państwa 5 lutego 2024 roku. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej to najwyższy przedstawiciel polskich władz, gwarantujący ciągłość władzy państwowej, czuwający nad przestrzeganiem postanowień i przepisów Konstytucji. Zatem prezydent powinien być ponadpolitycznym reprezentantem wszystkich obywateli naszego kraju. To tyle w temacie prezydent rząd. Zapraszam na program EkovisionTV. Jak już informowaliśmy w ubiegłym tygodniu, na stanowisko wicewojewody opolskiego został powołany Piotr Pośpiech.
Wpłynęło pismo powołujące pana Piotra Pośpiecha z dniem 29 stycznia 2024 roku na stanowisko wicewojewody opolskiego, podpisane przez prezesa Rady Ministrów pana Donalda Tuska.
Chcę powiedzieć na początku jedną podstawową rzecz. Każdy z Was świetnie się orientuje, że nasza praca wojewody i wicewojewody tu w regionie to jest zgodne z prawem umiejętnie wdrażanie polityki rządu, polityki Rady Ministrów. Będziemy się starali to robić. Wszystkie osoby w ramach koalicji 15 października powołane na stanowiska są zobowiązane do pracy i współpracy. Polityka jest w Sejmie, ta duża, i tej zasady zamierzam się trzymać.
Oczekiwania samorządu są oczywiście przeogromne. My jako gminy oczekujemy przede wszystkim współpracy w zarządzaniu kryzysowym. I ja tutaj mam już pierwszą sprawę związaną z polderem Żelazna, gdzie moi rolnicy pilnie potrzebują pomocy w zakresie dróg dojazdowych do gruntów rolnych.
Jestem przekonana, że współpraca z samorządami będzie się układała jak najbardziej poprawnie i wszystkie te zaszłości, które miały miejsce poprzednio, już nam znikną z widoku, że nasze problemy będą wspólnie rozwiązywane.
Samorządowcy to jest taka fajna sprawa i oni naprawdę dużo rzeczy robią. I cieszę się, że rząd powrócił do zatrudniania również w agencjach rządowych samorządowców.
W 10. Opolskiej Brygadzie Logistycznej nastąpiło uroczyste przekazanie obowiązków dowódcy brygady. Obowiązki dotychczasowego dowódcy przejął pułkownik Mieczysław Spychalski.
Dziś w 10. Opolskiej Brygadzie Logistycznej ma miejsce uroczyste przekazanie obowiązków dowódcy 10. Opolskiej Brygady Logistycznej i garnizonu Opole. Dotychczasowy dowódca, generał brygady Maciej Siudak, przekazuje sztandar 10. Opolskiej Brygady Logistycznej nowemu dowódcy, panu pułkownikowi Mieczysławowi Spychalskiemu. Pan pułkownik Mieczysław Spychalski dotychczas był komendantem drugiej regionalnej bazy logistycznej w Warszawie.
W wojskowym żargonie mówimy, że żołnierska to rzecz. Zmiana dowódcy jest zdarzeniem cyklicznym. Oczywiście oznacza to pewnego rodzaju nowe regulacje, które spłyną od naszego dowódcy, natomiast zadania realizujemy niezmiennie.
Panie generale, dowódca 10. Opolskiej Brygady Logistycznej, generał brygady Siudak, melduje zdanie obowiązków dowódcy. Z uczuciem głębokiego wzruszenia, szacunku i wdzięczności po bez mała 4 latach przekazuję obowiązki dowódcy tej niezwykłej jednostki wojskowej.
Uroczystość przekazania obowiązków dowódcy to przede wszystkim czas na podsumowanie dokonań dowódcy przekazującego obowiązki. Dlatego w tym miejscu chciałbym pogratulować panu generałowi Siudakowi. Panie generale, mam wrażenie, że ciągle podążam za panem. Pan wyjeżdżał z Iraku, ja obejmowałem obowiązki szefa Wydziału Transportu. Pan kończył misję na afrykańskiej ziemi, ja ją rozpoczynałem. Panie generale, melduję, że będę starał się kontynuować pańskie dzieło. Życzę dalszych sukcesów oraz pomyślności w życiu osobistym.
Nie milkną komentarze na temat powołania Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków w Opolu. Generalny konserwator zabytków na to stanowisko rekomendował doktor habilitowaną Monikę Ożóg.
Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków powołuje wojewoda, ale na wniosek Generalnego Konserwatora Zabytków. Taki wniosek wpłynął z konkretnym nazwiskiem i wojewoda jest w zasadzie zobowiązany zrealizować ten wniosek.
Monika Ożóg wcześniej była dyrektorką Muzeum Śląska Opolskiego. Ze stanowiska zrezygnowała sama po tym, jak w 2020 roku pojawiły się zarzuty o plagiat podczas ubiegania się o stanowisko dyrektora Muzeum Śląska Opolskiego. Sąd Okręgowy w Opolu zdecydował, że Monika Ożóg jest winna plagiatu, ale postępowanie warunkowo umorzono na rok. Zgodnie z decyzją ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza, po rekomendacji wiceminister kultury Bożeny Żelazowskiej z PSL, Monika Ożóg z dniem 1 lutego bieżącego roku została powołana na stanowisko wojewódzkiego konserwatora zabytków w Opolu.
Z Małych Szemrowic na Mistrzostwa Europy w Gruzji. Patryk Witek reprezentuje Polskę w karate WKF.
Patryk pracuje już na to 10 lat. To nie jest, powiedzmy, chwilowy jakiś sukces. Od kilku lat jest w ścisłej kadrze narodowej. Był już na Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy, także to jest jego kolejny start i z tego się bardzo cieszymy. No, przeszedł do starszej kategorii wiekowej, czyli do juniora, tak? W tamtym roku junior młodszy, teraz już jest w kategorii junior. No wiadomo, poprzeczka rośnie, ale cieszymy się, że może zdobywać doświadczenia, reprezentować kraj. No, liczymy na dobry występ w tym razem.
Starałem się jak najlepiej, żeby się zakwalifikować w kadrze narodowej. Jestem już w niej 4 lata, ponad lekko. I Jeżdżę na takie rangi zawody. Uprawiam styl Shotokan. Historia jest taka, że moja babcia zobaczyła ogłoszenie w szkole mojej, że prowadzą treningi w Dobrodzieniu. To jest inna sekcja mojego klubu. I moi rodzice mnie zapisali po prostu.
Rozpoczął się sezon studniówkowy. Odwiedziliśmy z kamerą uczniów Liceum Ogólnokształcącego nr 5 z Opola, którzy w minioną sobotę bawili się na balu maturalnym.
Tradycja studniówek w Polsce pojawiła się na początku XX wieku, a pierwszy bal miał miejsce w 1904 roku w Warszawie. Były to ekskluzywne imprezy organizowane przez elity społeczne. Studniówki były okazją do wyrażenia swojej elegancji i statusu społecznego. Dynamiczny rozwój tej tradycji przypada na okres międzywojenny. Wówczas studniówka staje się bardziej dostępna dla szerszej grupy społeczeństwa, a nie tylko dla elit. W okresie PRL-u bale te były organizowane w sposób bardziej skromny, ale mimo to stanowiły ważne wydarzenie dla młodzieży szkolnej. W minioną sobotę tradycję studniówki do białego rana celebrowali uczniowie i nauczyciele V Liceum Ogólnokształcącego w Opolu.
Gutek to projekt dzieci z Ośrodka Kultury i Sportu w Dobrodzieniu. Jego ideą było stworzenie przewodnika turystycznego nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych.
Projekt Gutek to cały cykl zajęć, tak naprawdę wakacyjne zajęcia, które udało się zrealizować ze środków Eduko w Domu Kultury. To były zajęcia, które tak naprawdę opowiadały i oprowadzały po Dobrodzieniu. Założenie było takie i pomysł, żeby z liter w słowie biblioteka wykorzystać elementy składowe Dobrodzienia. Postanowiliśmy fajne i ciekawe miejsca w Dobrodzieniu połączyć z literkami w słowie biblioteka, ponieważ na każdych zajęciach z innym motywem powstawała kolejna litera, które na koniec ozdobiły mur, ścianę przed biblioteką, który trochę wskazuje na to, gdzie ta nasza biblioteka się znajduje. Zwiedzaliśmy przeróżne miejsca w Dobrodzieniu, od muzeum, przez park, szpital, rynek, kościół pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny, więc trochę tych takich ciekawostek było, a przy tym wszystkim zajęcia plastyczne, podczas których wspaniała zabawa.
Gutek Dobrodziej to postać, którą wymyśliła uczennica Lena Adler, która miała 10 lat w 2021 roku na potrzeby konkursu na projekt maskotki Dobrodzieńskiego Domu Kultury.
Efekt to przewodnik po Dobrodzieniu, to ten taki najgłówniejszy efekt. Dla mnie osobiście i prywatnie również bardzo ważny efekt to napis zdobiący bibliotekę z racji właśnie mojej pracy i miejsca, które jest dla mnie bardzo ważne.
Natomiast sam przewodnik dla dzieci, stworzony przez dzieci, naprawdę chyba w 100% poza wydrukiem i takim dopracowaniem graficznym. Więc myślę, że wielki sukces dla wszystkich autorów i wszystkich dzieci, które brały udział w projekcie.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część programu, a w nim m.in. komentarz polityczny, rozmowa przy oknie, kalendarium oraz aforyzm na dobranoc. Życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Już za 2 miesiące nowe wybory. Wraz z ukazaniem się zarządzenia premiera Donalda Tuska oficjalnie rozpoczęła się kampania przed wyborami samorządowymi. Wyborcom trudno to zauważyć, bo po długiej kampanii przed wyborami do Sejmu i Senatu 15 października od 3 miesięcy partie zwycięskiej koalicji mozolnie wydzierają władzę przegranemu PiS-owi. Życie polityczne przeobraziło się w swoisty ekspres i trudno sobie wyobrazić, że z okazji kampanii samorządowej nie miałoby przyspieszyć jeszcze mocniej. Tym bardziej, że wybory samorządowe będą omal tak samo ważne jak te parlamentarne. Samorządy są przecież władzą najbliższą obywatelom, odpowiadają w dużym stopniu za naszą jakość życia. A w tym wypadku głosowania na radnych sejmików, czy też rad różnych szczebli oraz na wójtów, burmistrzów, prezydentów miast 7 kwietnia potwierdzą także, bądź nie, trend słabnięcia PiS i wzmacniania nowej rządzącej większości. Partie koalicyjne pójdą do wyborów raczej w 3 blokach. PSL i Polska 2050 znów jako trzecia droga, a Lewica najprawdopodobniej bez wspólnej listy z Koalicją Obywatelską. Jeśli potwierdzą się obecne trendy sondażowe, PiS może utrzymać władzę najwyżej w jednym, dwóch województwach, a być może straci wszystkie. Także miasta nie wyglądają dobrze dla partii Jarosława Kaczyńskiego. Trwa tam dość nerwowy casting na kandydatów, lecz w wielu metropoliach PiS-owi trudno będzie nawet wejść do drugiej tury. A przed nami w czerwcu kolejne wybory, tym razem do Parlamentu Europejskiego, także dla PiS niełatwe. Jeśli w tym politycznym ciągu partia Kaczyńskiego poniesie porażkę, trudno jej będzie się podnieść przed kolejnymi wyborami prezydenckimi latem 2025 roku. A zatem, drodzy Państwo, przed nami prawdziwy maraton wyborczy, oby z sukcesem dla demokracji. Dziękuję za uwagę.
Aleksandra Mularz, Opolanka w 120%, podróżniczka. Dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór.
Zapomnieliśmy o szaleństwach sylwestrowych, mówię o nas, prawda?
Tak jest.
Nowy rok to już mamy dawno za sobą. Natomiast mieszkańcy państwa środka szykują się do wielkiego balu sylwestrowego.
Tak, do Wielkiego Balu Sylwestrowego może nie nazwałabym to w ten sposób, natomiast do obchodów Nowego Roku to jak najbardziej.
A jak to wygląda u nich? Bo u nas jest północ, korki strzelają szampana i wszyscy witają nowy rok.
Tak jest.
A u nich jak?
No te przygotowania są troszeczkę bardziej złożone, ponieważ przygotowania zaczynają się już przed rozpoczęciem Nowego Roku. W tym roku wypada on 9, Wigilia wypada 9 lutego. Przygotowania polegają na tym, że trzeba oczywiście posprzątać, wygonić te wszystkie złe rzeczy, które się nagromadziły i ugotować, dużo, dużo gotowania, dużo jedzenia i przystroić, przede wszystkim przystroić cały dom, całe otoczenie w kolorze czerwonym.
No właśnie, a dlaczego w czerwonym?
Kolor czerwony jest przede wszystkim takim kolorem, który symbolizuje szczęście, ale jednocześnie wiąże się on też z pewną legendą, w której mówi się, że w czasie Nowego Roku przychodził zawsze straszny potwór, który nazywał się Nien, tak samo jak rok w języku chińskim.
Mhm.
I żeby odstraszyć tego Niena, właśnie trzeba zrobić trzy rzeczy, czyli ubrać się na czerwono i udekorować wszystko na czerwono, ponieważ ten potwór boi się koloru czerwonego. Narobić dużo hałasu, stąd też te fajerwerki, petardy i wszystko, co jest takie głośne, oraz ogień.
Mhm. Mhm.
Tak samo właśnie fajerwerki.
W internecie przeczytałem zapowiedź do pani spotkania z czytelnikami, z tymi, którzy chcieli dowiedzieć się trochę o państwie środka.
Mhm. Mhm.
Taki anons. Najpierw zgadza się na wyjazd, a dopiero <laughs> potem pyta dokąd. Z zamiłowania podróżniczka, która uwielbia spontaniczne podróże.
Tak jest. To jest.
Skąd ta Opolanka 120%?
Urodziłam się w Opolu, pochodzę z Opola. Mieszkałam większość życia cały czas mieszkałam w Opolu. Później wyjechałam na studia i właśnie w czasie studiów właśnie wyjechałam do Chin. I w czasie studiów właśnie jakoś tak wyszło, że miałam możliwość zwiedzenia większość krajów Azji Południowo-Wschodniej. No i tak to się później potoczyło, tylko gdzie teraz mam możliwość, to chętnie jadę. Właśnie w rodzinie się ze mnie śmieją, że trzeba, jak mówi się Ola, jedziemy, ja mówię dobra, a za chwilę, ale poczekaj, gdzie jedziemy?
<laughs> Czyli co, budzi się pani rano i mówi pani, oho, Kambodża.
<laughs> No aż tak to nie. Natomiast jeżeli Mieszkało się w Chinach, w sensie w czasie mojego pobytu w Chinach, zupełnie inaczej to wyglądało, ponieważ to jest tak, jakbyśmy chcieli tutaj polecieć na przykład na weekend, nie wiem, do Pragi, do Niemiec, prawda, no to te jak gdyby odległości, te kwoty są też troszeczkę inne i tam też tak to mniej więcej wyglądało.
Do każdego roku przypisane jest zwierzę. Ten rok rozpoczynający się za chwilę 2024 to będzie, o jeśli dobrze pamiętam, rok drewnianego smoka.
Tak jest, dokładnie tak.
Mhm. Skąd takie powiązanie roku ze zwierzęciem?
Z tym też się wiąże legenda, jak to właśnie, tak jest, kolejna legenda, ponieważ w Chinach musimy też zacząć od tego, że chiński Nowy Rok to jest tradycyjne święto i ono jest też nazywane rokiem, ponieważ tak, jest święto wiosny, ponieważ w języku chińskim nazywane jest również Chunjie, czyli właśnie świętem wiosny.
Kolejna. Wiosny.
I jest to rok, jest to, przepraszam, święto, które jest obchodzone w Azji, dlatego bardzo często nazywa się też to księżycowym świętem, ponieważ oparte jest na kalendarzu księżycowym.
Mhm.
A wracając do tych zwierząt, on wiąże się to z legendą, która mówiła, że jadeitowy cesarz, chcąc właśnie odmierzać czas, ogłosił wyścig w czasie swoich urodzin.
Mhm. Mhm.
Wyścig polegał na tym, że zwierzęta miały przepłynąć rzekę i dotrzeć do jego miejsca jak najszybciej. I udało się to jedynie 12 zwierzętom. Dlatego w kalendarzu chińskim mamy 12 zwierząt.
Mhm.
I jest to szczur, jest to bawół, tygrys, królik, smok. Smok jest dopiero piąty właśnie i w tym roku mamy rok smoka. Później mamy węża, konia, owce, małpę, koguta, psa i świnkę.
O rany. A horoskop chiński podobno budzi zainteresowanie mieszkańców niemal całego globu.
No tutaj akurat ja aż tak bardzo na horoskopach się nie znam, czy to naszym tutaj zachodnim, czy to też właśnie chińskim, ale jest powiedziane, że pomimo tego, że to będzie w tym roku rok smoka, no to wszystkie osoby urodzone w roku smoka powinny się trochę mieć na baczności, <laughs> ponieważ nie będzie to ich rok, ale za to będzie to rok właśnie innych znaków, takich właśnie jak, tak jak przed chwilą Pan przeczytał, bodajże szczura, dobrze pamiętam, i też gdzieś tam odbiją się już.
Mhm. Tak, tak. Udane miesiące będzie miał szczur.
Tak jest, tak jest.
My sobie składamy u progu nowego roku, w noc sylwestrową, życzenia zdrowia i tak dalej, i tak dalej. A oni mają takie życzenia. To może być początek nowej ery, o ile będziesz pamiętać o tym, by twoja praca przynosiła korzyści nie tylko tobie, ale całej społeczności, której jesteś częścią. Proszę bardzo.
<laughs> No, <laughs> może i tak być. Znaczy się najczęściej, bo to są takie już, że tak powiem, możliwe, że to są życzenia, które są gdzieś tam wypisywane na
Mhm.
nie wiem, wysyłając najbliższym albo wypisywane gdzieś właśnie w dekoracjach. Natomiast teraz najczęściej, jeżeli się składa życzenia, to są to życzenia tak jak u nas przede wszystkim szczęśliwego nowego roku, pomyślności, bogactwa.
Mhm.
Zawsze to też jest bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o życzenia. I jest też dużo rzeczy związanych właśnie z składaniem życzeń. Na przykład jest taka tradycja, że obdarowuje się młodszych pieniędzmi.
Mhm. O.
Tak jest, kiedyś było tradycyjnie, chowało się pieniądze do takich czerwonych kopert, które się nazywały hongbao. Natomiast w dzisiejszych czasach jednak w erze internetu i telefonów komórkowych najczęściej wysyła się takie małe kopertki, ale na aplikacjach mobilnych i w tym momencie jest właśnie, jeżeli to jest bezpośrednio do osoby, to ta osoba dostanie kwotę jakąś konkretną, a jeżeli to jest na grupie, tak samo jak mamy grupy na czatach, to w tym momencie zawsze jest ta walka o te pieniążki, czyli kto szybciej tam kliknie, ile będzie miał tych pieniążków.
Mhm. Mhm. Bardzo się cieszę, że przyjęła Pani nasze zaproszenie, więc o Chinach jeszcze porozmawiamy.
Tak jest.
Porozmawiamy jutro, ale ja mam teraz prośbę do Pani, gdyby Pani po chińsku do naszych słuchaczy i widzów przemówiła. Krótki tekst. Do zobaczenia jutro o 18:00.
新年快乐. I jak jutro? Do zobaczenia jutro?
Jutro do zobaczenia o 18:00, o godzinie 18:00.
<laughs> 明天见.
Krótko.
No 明天见, do zobaczenia jutro.
Aleksandra Mularz, Opolanka, podróżniczka do życia w Chinach. Powrócimy jutro. Bardzo dziękuję i do zobaczenia jutro o 18:00.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Tym razem w kalendarium wspomnienie. 9 stycznia 2024 roku zmarł ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, osobowość polskiego kościoła katolickiego, Ormianin, bardzo ciekawa, ale też skomplikowana postać. 6 marca 2008 roku w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Opolu ksiądz Isakowicz-Zaleski promował swoją książkę Moje życie nielegalne. Na spotkaniu nie mogło zabraknąć naszego reportera. Jest. Na salę wypełnioną przez chętnych na spotkanie wchodzi gość specjalny. Witam Państwa, witam naszego gościa. Tymi słowami dyrektorka biblioteki Elżbieta Kampa rozpoczęła spotkanie z wyjątkowym gościem. Przed Wami kustosz pamięci o ofiarach ludobójstwa na Wołyniu, duszpasterz osób niepełnosprawnych, działacz antykomunistyczny i publicysta. Zagaił prowadzący spotkanie Wojciech Bonowicz.
Potem mikrofon przejął ksiądz Isakowicz. Mówił spokojnie, mówił o tym, co mu się w kościele nie podoba i z czym się nie może pogodzić. Dlatego wśród hierarchów nie znajdował poklasku. Poglądy księdza Isakowicza skłoniły co niektórych do zadania pytania. Dotyczyły one szeroko pojętej roli Kościoła w państwie świeckim, o koalicji tronu z ołtarzem, czyli o coraz szerszym wkroczeniu polityki do Kościoła. Wypowiedzi księdza Isakowicza były rejestrowane przez operatorów telewizji i dziennikarzy radia. Tu z uwagą wypowiedź gościa rejestruje redaktor Mariusz Majeran z Radia Opole. Spotkanie się przedłużyło, a mimo to nikt z sali nie wychodził. Takich wywodów o kościele słucha się z zainteresowaniem. Nawet siedząc w korytarzu biblioteki, bo w głównej sali miejsca już brakowało. Po zakończonym spotkaniu w holu biblioteki na uczestników czekała książka księdza Isakowicza, którą po drobnej opłacie można było nabyć. No i oczywiście autograf autora, który mówił to, co myśli. I na koniec radiowy wywiad, który dziś ma wartość historyczną, podobnie jak fotografie, które przedstawiliśmy w naszym stałym odcinku. Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski zmarł w wieku 67 lat. Spoczął na cmentarzu w podkrakowskiej Rudawie. Został pochowany w białym ornacie, na którym była wyhaftowana postać świętego brata Alberta. Żegnamy go, cytując jego słowa. Nie ma wolności bez prawdy, nie ma prawdy bez wolności.
Jesteśmy mieszkańcami Ziemi. Najpierw na chwilę, a potem na zawsze.